Zostali Państwo zdiagnozowani z zaćmą oka. Zaćma to stan, w którym soczewka własna oka traci przezierność. Traci tą przezierność na tyle, że staje się to uciążliwe w funkcjonowaniu codziennym i zaczynamy widzieć gorzej. Jedynym skutecznym leczeniem zaćmy jest leczenie operacyjne w postaci usunięcia zmętniałej soczewki i zastąpienia jej sztuczną soczewką, która w oku pozostanie do końca życia. Bardzo ważny jest wybór takiej soczewki w momencie wizyty kwalifikacyjnej, gdyż ona będzie dyktowała nam funkcję wzroku na następne lata naszego życia. Leczenie operacyjne w naszym ośrodku dostępne jest w ramach finansowania ze środków publicznych, czyli w ramach finansowania N F Z oraz jako leczenie finansowane ze środków własnych pacjenta, czyli leczenie prywatne. W zabiegach refundowanych przez N F Z stosujemy soczewki jednoogniskowe, czyli soczewki, które dają nam dobrą jakość widzenia na jeden punkt ogniskowania, najczęściej na punkt dali. Wówczas pacjenci muszą stosować okulary do czytania. Można też odwrócić tą sytuację, czyli skupić oko na czytaniu do bliży bez okularów, natomiast wówczas okulary do chodzenia będą potrzebne. Jest możliwość leczenia operacyjnego zaćmy z zastosowaniem tak zwanych soczewek wieloogniskowych. Są to soczewki, które dają nam możliwość funkcjonowania zupełnie bez okularów, to znaczy widzenie do dali w odległości pośredniej i do bliży jest zachowane i w codziennych czynnościach nie ma potrzeby stosowania okularów przy tych odległościach. Leczenie operacyjne zaćmy można też przeprowadzić jako finansowane ze środków własnych. Wówczas możemy zastosować nowoczesne implanty wewnątrzgałkowe, tak zwane soczewki wieloogniskowe. Takie soczewki dają nam możliwość funkcjonowania do dali i do bliży oraz do odległości pośrednich bez potrzeby stosowania okularów. Na rynku obecnych jest wiele takich rozwiązań, tak jak aut na rynku, soczewek mamy do wyboru bardzo wiele. Bardzo ważne jest, aby wybrać odpowiedni model dla danego pacjenta, a to związane jest z wiekiem, z tym, co pacjent na co dzień wykonuje, jakie ma potrzeby patrzenia na kolejne lata swojego życia. Leczenie operacyjne zaćmy przeprowadzamy nowoczesną metodą fakoemulsyfikacji. Metoda ta pozwala nam na rozdrobnienie soczewki w środku oku, aspirację jej poprzez mikrocięcie i poprzez to samo mikrocięcie implantację soczewki do środka do oka. Cały zabieg przeprowadzany jest w znieczuleniu kroplowym bądź okołogałkowym.
Takie znieczulenie pozwala nam na przeprowadzenie zabiegu całkowicie bezboleśnie. Cała procedura trwa około dziesięć minut i pacjent z opatrunkiem na oku po wykonanym zabiegu może wrócić do domu. Opatrunek na oku zostaje na pierwszą dobę, a opatrunek ściągamy. Opatrunek na oku zostaje na pierwszą dobę i ściągamy go następnego dnia na wizycie kontrolnej. Od tego momentu pacjent zostaje bez opatrunku, cieszy się nowym widzeniem i stosuje krople zgodnie z zaleceniem z karty przygotowawczej do zabiegu.